Witam wszystkich. Dzisiaj taki króciutki film, uzupełnienie do poprzedniego filmu na temat tego powerbanka, o takim dziwnym zachowaniu jego. Recenzja oczywiście w poprzednim filmie, link będzie dostępny w opisie. No i co, co teraz tutaj się dziwnego dzieje? No w zasadzie wyszło to przypadkowo. Któregoś dnia sobie po prostu to miałem położone przed sobą i patrzę, sam automatycznie się włączył. Bez mojej ingerencji. Włącza się, sprawdza tam pojemność tego powerbanka i za chwilę się wyłączy. Samoistnie. Nie wiem, czy to akurat tak tutaj mi się uda nagrać. Pewnie wątpię. No ale to się dzieje o różnych porach dnia, rano, wieczorem. Po prostu leży i sam się włączy. Na chwilę, później zgaśnie i tak może na przykład się włączać trzykrotnie pod rząd, dziesięciokrotnie. Może to trwać nawet i godzinę. I tak będzie sobie włączał się i wyłączał. Samoistnie. Jeśli chodzi o same ładowanie powerbanka, to wszystko działa ok. Naładowywanie innych urządzeń z powerbanka też wszystko działa tak, jak powinno to być, tak jak to pokazywałem w poprzednim filmie. No niestety tylko taka dziwna sytuacja. Możliwe, że to jest związane z tym, że jak tu się go potrzęsie, nie wiem, czy to będzie słychać, wygląda, jakby się odkleiła ta bateria, akumulator w środku od ścianki powerbanka. No ja to woziłem z rowerem, miałem to w plecaku, jakiś już dłuższy czas to nosiłem. Nie wiem, czy to od wstrząsów się coś po prostu odkleiło to w środku, czy coś tam się złamało i być może takie zachowanie powerbanka jest przez tamto spowodowane. No nie jestem pewien. Nie jestem nawet pewien, czy takie coś zachowanie jest w innych powerbankach. Jak ktoś sobie takie coś kupi, czy to wyłącznie wada mojego egzemplarza. No ja mogę tylko powiedzieć na ten temat. Innych egzemplarzy nie mam, więc nie gwarantuję, czy tak się stanie. No jak widać tutaj na złość nie chce się sam włączyć. No ale zmusić go nie muszę, żeby się włączył akurat przy nagrywaniu. No ale niestety się włącza, jak sobie leży w domu. Może w domu jest za ciepło i się włącza, nie wiem. Tu jest za zimno i się nie włączy.
Także takie dziwne zachowanie. Nie jest nawet to codziennie. No oczywiście ja tam nie siedzę przy takim powerbanku przez cały dzień i go obserwuję. Wszystko wyszło tak przypadkowo. Tyle razy go miałem ze sobą, nosiłem, używałem i nawet nie zwracałem na to uwagi. No, tak po prostu przypadkowo wyszło. Czy to jest działanie, złe działanie mojej, mojego egzemplarza, czy takie może są wszystkie, dlatego może jest taka dziwnie niska cena? No tego to ja nie wiem. No ale tak się po prostu dzieje. Włączy się, diody sprawdzą, ile ma pojemności i za chwilę się wyłączy. I tak może to trwać kilka razy, może trwać nawet i godzinę. Także to tyle tytułem uzupełnienia filmu poprzedniego. Na same działanie ja nie narzekam, tylko dziwne zachowanie jego. Wszelkie potrzebne oczywiście linki, jak zwykle, do tego powerbanka będą pod spodem w opisie. W opisie, w komentarzach możecie napisać, co o tym sądzicie, czemu tak się dzieje. Może ktoś wie, może ktoś takie coś ma i u niego też takie coś występuje, albo po prostu działa sprawnie. Także czekam na komentarze. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.